Już widać, że y, krótkie przerwy ci służą, prawda? Niedawno F E N, teraz Babilon, zachwycasz nas y, tą swoją porażającą siłą y, pięści. Jak teraz jeszcze na gorąco oceniasz swój występ?
Yy, powiem szczerze tak, no co, oczywiście jestem bardzo zadowolony, bo wygrana w ładnym stylu. Dobrze bardzo się czułem, miałem fajny, fajnie poukładany plan treningowy i plan do wyjścia do walki i ogólnie na samą walkę. Wyszło to, co cały czas trenuję na treningach. Jestem zadowolony, szczęśliwy.
Ostatnio bardzo daleko do, od domu, teraz jednak troszeczkę bliżej. Czy to odgrywa jakiekolwiek znaczenie w twoich przygotowaniach i w twoim jakimś e, mentalnym opracowaniu występu?
Znaczy generalnie, jeżeli chodzi o przygotowanie, jakieś mentalne podejście, to nie. Jedyne co, to jak jesteśmy im bliżej domu, tym więcej kibiców przyjeżdża. To tak dla nich to jest lepiej, jak walczę blisko, nie? Przyjechało tutaj bardzo dużo ludzi, z czterysta chyba biletów nam poszło, więc no chyba pół hali to od nas, nie? Więc fajnie, fajnie, że są, nie?
Czułeś presję właśnie dlatego, że tyle twoich kibiców jest?
Nie, powiem szczerze, presji nie czułem. Mobilizuje mnie to bardzo, naprawdę. Jak jeszcze tutaj przed walką, jeszcze miałem parę godzin do, do walki, wyszedłem sobie tutaj na zewnątrz, zobaczyłem, że oni wszyscy są. Od razu dostałem z dwa levele wyżej takiego powera, że wiedziałem, że muszę to dla nich zrobić, dać się wszystko i zawalczyć jak najlepiej tylko potrafię.
Walka skończona w ten sam sposób co poprzednia. Z grapplera stałeś się stójkowiczem, można powiedzieć.
Nie można tak powiedzieć, bo wiadomo, każda walka zaczyna się w stójce. Ja dalej będę w parterze walczył, dalej będę chciał też sprowadzać walki do parteru i w ogóle. Walka zaczyna się w stójce. Akurat początek <laughs> walki udało się trafić, no to, no to tak wyszło, że w stójce, ale nikt by nie powiedział, jakby dalej to się nie potoczyło, czy byśmy nie sprowadzili do parteru. W każdej płaszczyźnie czuję się świetnie, w stójce, w parterze, w zapasach, naprawdę czuję się już kompletnym zawodnikiem. Nie ma dla mnie to różnicy, naprawdę.
To był catchweight, teraz będziesz schodził do półciężkiej czy ciężka?
Nie, generalnie najlepiej się czuję w wadze dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Tutaj akurat wyszło jak wyszło, bo mój przeciwnik e, tro-, troszkę kilo więcej ważył. E, no po prostu zostaliśmy zapytani, czy zawalczymy do stu dwóch. Podjęliśmy rękawice i walczyliśmy do stu dwóch i, i super, nie?
Twoją walkę oglądał prezes F E N, Paweł Jóźwiak. Właśnie czy od wyniku zależało, czy wystąpisz na, poprz- na najbliższej edycji gali F E N w październiku?
E, znaczy generalnie tutaj nie wiem, co, jak dużo mogę powiedzieć. Fajnie, że Paweł, fajnie, że Paweł tutaj był, cieszę się.
Jak najwięcej.
Przyszedł do szatni, przybił mi pionę, mega dzięki, Paweł. E, a co dalej będzie, to zobaczymy. Musicie poczekać.
W jaki sposób rozkłada się atmosfera w klubie, kiedy jest wielu zawodników reprezentujących ten sam klub i są wyznaczeni na e, walki na tej samej gali lub bliskich? Czy to w jakiś sposób zmienia całą tę atmosferę i na przykład naszpikowuje przygotowanie jakimś dodatkowym, e, może nie stresem, ale jakąś presją?
Nie, generalnie tutaj nie ma presji. Im więcej chłopaków walczy, czy na jednej gali, czy na bliskich galach, jest to super, bo wtedy wszyscy się szykujemy, wszyscy jesteśmy na treningach, wszyscy sobie pomagamy, wszyscy się wspieramy. Tak jak już wiele razy powtarzałem, tak? Eee, My Berserkers Team, tak, wspieramy się, zawsze się będziemy wspierać i, i fajnie, jak, jak są blisko walki, wszyscy są na treningach, ciężko dajemy się wszystko po prostu.
Okej. Dziękuję.
Mogę podziękować.
Na samym początku twoim przeciwnikiem miał być Krzysztof Klepacz. Czy jeśli dostałbyś propozycję walki z nim w jednym z kolejnych pojedynków, czy przyjąłbyś takie starcie?
Szczerze powiem, że yy, nie wiedziałem, że miał być moim przeciwnikiem, szczerze powiem. Tutaj mój brat menadżer się tym wszystkim zajmuje. Ja dostałem sygnał, że, że będzie to Łukasz. Nawet nie wiedziałem, że jakiś inny przeciwnik miał być, naprawdę. <laughs>
A to był właśnie twój debiut w organizacji Babilon. E, Chciałbyś tutaj na dłużej zagościć, czy jednak wracasz do Fenu?
To wszystko zobaczymy na spokojnie. Powiem tak, no fajnie mi się tutaj zawalczyło. Super organizacja, fajnie, że są takie organizacje u nas w kraju. E, ro- zorganizował galę u nas w Zachodniopomorskim, w Międzyzdrojach. Nie wyobrażałem sobie, żebym, żebym tutaj nie był, nie, nie zawalczył na swoim terenie, e, przy swoich kibicach i no i tyle, nie?
Możesz podziękować.
E, Chciałbym podziękować całemu mojemu sztabowi trenerskiemu, oczywiście Piotr Bagiński, Łukasz Książko, Radosław Król, e, że mnie tak mocno przygotowali do tej walki, oczywiście Berserkers Team i cała nasza rodzina, e, B K S Olimp Szczecin. E, oczywiście wszystkim sponsorom, mojej kochanej dziewczynie, mojemu bra-, bratu, menadżerowi. No, bez nich by mnie tu nie było. No i oczywiście kibice, tak. Dziękuję wszystkim. Jeżeli o kimś zapomniałem, to przepraszam, ale jeszcze raz wielki ukłon z mojej strony w waszą i dziękuję bardzo.